Cześć, dzisiaj gramy w jakąś tam grę. Nie wiem, o co w niej polega. Ale idziemy, dobra, idziemy. Ty łódka jest. Kurde życia. Jest Ole Golas. Głupek. Dobra, idę. Jest, mam łódkę. Dobra, płynę. Ty, co ty tam robisz? Ty, lepsza tam jest łódka. Kurde, muszę to jak profesjonalista przylecieć. I jest. Ta moja jakaś się wydaje brzydsza. Zobaczmy. Ładniejsza niebieska. Dobra, śmieci. Coś mnie tutaj nie Co tam jest? Ole śliczny. A to co to jest? Porywają? Ole super, ja chcę tam płynę, ja tam płynę. Czy ja zostanę porwany? Nie. Dobra, jeszcze raz. Wchodzimy wyżej. Dobra. Jestem dość wysoko. O, jeszcze kawałeczek. Tak, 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 tak. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze kawałeczek. Nie no, ja bym teraz się rozryczał, gdybym spadł. Ty, pustynia, a nie, to plaża. Nie, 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 nie. Ach. O nie no. Tak daleko to jest. Nie ma tutaj ani jednego plecaka odrzutowego. Boże. Niegrzecznie to jest. No ciekawe mnie ta łódź podwodna. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Alake U. Dobra, zobaczmy ten.
O, party, party, ja. Nie da się wejść? No to może tamten, bo tamten świeci. Siemka. Skoro jest do tamtego dojście, to znaczy, że jest jakiś wyjątkowy. A lucky u, komakon. Dobra, idziemy. Ja nie lubię tak w ogóle. Tak spadać. Nie, nie, nie! No nie. Co się bijecie, idioci? Ty! Ile mam teraz? 6000. No kurde, no co to ma być? Siemka. Ty, siemka. Siemka, chodź do Zenka. Siemaneczko. Dobra, idziemy. No idźcie, ludzie głupi, szybki, bo... Nie no. Bierzemy łuk. Ty, babo. Ty idziesz za wolno. A nie ty. Ty babsztylu. No, przyspieszyła. Bierzemy piąskę. Idziemy tutaj. Tylko że ci tutaj mają broń zazwyczaj. A dobra, czy ja widziałem, czy pies goni? G. Dobra, gdzie jest ta? O, tam jest ta baba. Nie, zabrali. Zabrali ulepszenie. O kurde, co za idiota biegnie za mną. Dobra, dobra, dawaj, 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 damy radę. Dobra, tutaj na bank nie wejdzie na górę. A jak wejdzie, to dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, na dach. Dobra, idziemy do tej szopy. Szybko, szybko, szybko. Szybko. O, siema, Menelu. Dobra, idziemy. Hehe, widziałem, no widziałem. Ulepszenie, no jak zwykle. Co jest? A. Nie wiem za co to. Ciekawe. To, co to jest? Jakaś zielona motor... A nie, to bomba. Dobra, siema Kajtek, piesio. Poczekaj, gdzie tak pędzisz? Dobra, teraz ja pędzę. Ty, tu nie byłem, idę się potopić. Dobra, idziemy dalej. Szybko, szybko. Zaraz im coś pewnie odbije i zaczną we mnie strzelać. Dobra, najpierw ten wiatrak sprawdzamy. Dobra, wiatrak spoko jest. Dziwny. Dobra, tylko auto się nie da wejść. Zobaczmy, to można wejść. Podejrzane coś to.
Ty gnojku, dlaczego się obróciłeś? Ty, czy ty? Tak. Przenikasz, gościu. O, no i ty, ale, a nie, to jest ten sam statek? Tak, to jest ten sam statek. Dobra, jedziemy. O nie, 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 nie. No Boże, jak tu się trudno steruje. Jest bardzo źle, goni mnie człowiek, o nie mam tu przyjazd obok rzeki. Dobra, dobra. Jaki piękny dzień w Bydgoszczach. I dawaj, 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 dawaj. No wyjedziesz, gościu, do gór. Ty. Co tam jest? To? O nie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, jedziemy naprzód. Alake u kuma ku. Jesteśmy na górze, jesteśmy. Dawaj, dawaj, dawaj. I tutaj wyskok. Dobra, nie da się? No to do garażu. Jeżeli gracie w tę grę, napiszcie w kom. Zostawcie subika oraz like. Do gościu, ty. A ciebie też. A wysiądź. Uff. Takiego idiotę to już nie warto się odzywać. I uff, nie umarłem. Idę sobie kupić lody. Szybko, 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 szybko. Nie można. Motor, wreszcie mój ratunek. Dzięki ci, motorze. Ty, jak... O, tu. Dawaj, dawaj, dawaj. Czekam. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze ładniejszy. A nie. Czy to jest ten sam? Tak. Nie, tak. Dobra, uciekam szybko, szybko, szybko. Nie, tak, w tą stronę. Szybko. Zaraz ten motor wolny. Ty, drabina? A właśnie, ulepszenie. Najpierw ulepszenie, bo po drabinę nikt nie zgubił. Dobra, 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 dobra. Dobra, mam 100 żyć. I drabina. Szybko, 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 szybko. Dobra, jestem i dobra, idę. Szukaj. Muszę poszukać innej drabinki, która mnie weźmie jeszcze wyżej. Strzały mogą być, nie mogę ich wziąć. Dobra. Ale broń. Kurde, że nie ma drabinki? Pinki pajki? Pomalutku.
Ej, przypomina mi jakiegoś youtubera ten gościu. Tylko nie mają takiej minki na koszulce. Dobra, jadę, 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 jadę. O kurde, no. Jadę, szybko, szybko, szybko. No kurde, co za idioci. Och, jaki piękny dzień w Bydgoszczach. Wow. Dobra, idziemy tędy. No kurde, co się znowu dzieje? Idę zagrać w piłkę. Patrzcie, ja was nauczę, ja jestem profesjonalny ten, jak się nazywa? Ten gościu, co gra w piłkę, piłkarz, to. Zaraz wam pokażę, jak gram. Dobra, idę, idę. Pakuję walizę. To UFO to w ogóle jest wszędzie dziwne. Ty, piłkarz, ty, gdzie idziesz? Ty siódemka, czy ty jesteś Cristiano? Ty, śmiesz się nazywać Cristiano? To ty jesteś Cristiano? To daj autograf. Co nie wychowany świnia. Dobra, tu będzie chyba szatnia. Do góry czy w dół? Dobra, dobra, dawaj. Do góry? A nie, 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 nie. Dobra, idziemy w dół. Tam było wejście na dół. Na dół. Gdzie ono było? Nie mów, że ja się zgubiłem. Dobra, szłem tędy. Muszę znaleźć to wejście na dół. Tu jest. Ale to nie było wejście na dół. Wolałem być sędzią. Idę na sędzię. Dobra, idę, idę, idę. Dobra, tam będę tym, co mówi. Będę, o, prezydentem. Będę oglądał mecz. Ty, wy idioci, wypadać. Dobra. Ty, co ta ściana jest jakaś elektryczna? Czy co? Dobra. Sam się tego chciał, to ten Lewandowski. Tak kurde, co ja... Nawet w niego nie trafiłem. Dobra, szybko, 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 szybko. Pieniążek!
Jest, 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 jest. Brrr, skibidi, dop, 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 jest, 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 szkip, skibidi. Dobra, idę tędy. Dobra, dzisiaj gramy w piłkę nożną. Ty się, no, no, ty sobie biegaj tak ze strzałą we łbie. Ty psia będziesz miała taką?
Kurwa, nie drę się!
Dobra, tutaj masz w dupę wbitą. A nie, miałaś mieć w dupę wbitą.
Weź się, kurwa, zamknij!
Dobra, zabiję jedną osóbkę. Leżała i znikła. Dobra, tam jest druga. Ty, straciłem strzał, no kurde! Biorę to. Znowu. No to teraz biorę snajperkę. Dobra, jest, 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 jest. Brrr, skibidi, dop, dop, dop. Ty, gościu. No. Baila kapi. Tańczę cały czas, lecę jak samolotu. Baila kapitan. Dawaj, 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 dawaj. Makamby. Makamby. Dawaj, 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 nie podejdziesz. Makamby. Kurde no. Dawaj, dawaj na stanowisko sędzi. Tędy czy ten, tamtędy. Dawaj, dawaj, dawaj. Chyba żaden idiota tutaj nie wejdzie. Dobra, jest. O kurde, weszedł, wszedł, wszedł, Jezu. Dawaj, dawaj, idziemy dalej. Boże. On nadal mnie goni, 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 goni. Pokój, goni. Dobra, uciekać. <laughs> Jezu, jaki idiota. Łazi wszędzie.